Teraz już definitywnie Krośnieńska Zadycha sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego oficjalnie zakończona. W Centrum Rekreacyjnym podsumowano pierwszą edycję biegowej imprezy, której celem było przede wszystkim zachęcić mieszkańców gminy do aktywności fizycznej.
W końcu możemy się spotkać, podsumować e, poprzedni sezon, e, pomyśleć o nowym, e, coś tam w głowie świta, e, ale nie ma to jak rozmowa w większym gronie. Oczywiście podziękujemy tym, którzy uczestniczyli we wszystkich e, etapach, e, zdobę-, zdobyli e, upominek. E, podziękujemy sobie nawzajem, omówimy przyszły, przyszły sezon, nowe pomysły.
Cztery biegowe etapy, każdy z nich o innej porze roku, każda trasa była wyjątkowa i inna niż poprzednie. Za każdym razem trasę pokonywało przeszło czterdziestu uczestników. Za każdy pokonany etap można było zdobyć kubek. Na tych, którzy pokonali wszystkie cztery etapy, czekał gadżet specjalny, czapeczka. Ostatecznie czapeczkę finishera udało się zdobyć dwudziestu dziewięciu osobom. Krośnieńską Zadychę wspierał Osir Krosno Odrzańskie.
Zawsze bardzo chętnie wspieramy stowarzyszenia i wszelkie inicjatywy mieszkańców, bo to jest kolejna dobra inicjatywa, nie tylko z punktu widzenia tego, że można dostać gadżet, ale przede wszystkim dlatego, że można oszczędzić albo naprawić swoje zdrowie, czyli aktywnie spędzić po prostu dzień czy popołudnie. Stąd uważam, że ta inicjatywa jest naprawdę bardzo cenna i mam nadzieję, że będzie kontynuowana, a z reakcji samych biegaczy wiem, że tak zapewne będzie.
Uczestnicy podczas czterech biegów mierzyli się ze swoimi słabościami i nie jeden z nich już czeka na kolejną edycję.
Trasa opracowana tutaj przez Łukasza i przez chłopaków. Rewelacyjna, piękna, urocza. Oderwać się od dnia codziennego, wyjść, pobiegać, nawet nie trzeba pobiegać, wystarczy przejść tej, tą trasę, żeby się lepiej chyba poczuć. Ja naprawdę gdzieś tam polecam.
Oczywiście, że polecam i przede wszystkim bardzo dziękuję organizatorom, dlatego że ja po raz pierwszy zrobiłam więcej niż dychę, bo myślałam, że więcej nie dam rady, a zadycha pokazała, że ja mogę zrobić więcej, więc e, trochę jestem taka z siebie dumna, bo to są jakieś takie małe wyniki, ale jak dla mnie bardzo duże osiągnięcia.
Krośnieńska Zadycha jest dla wszystkich i to za chwilę powiem, bo mogą w niej brać udział wszyscy, którzy chcą po prostu pokonać swoje słabości. I chyba to jest największa wartość dodana Krośnieńskiej Zadychy.
Krośnieńska Zadycha jest dla każdego, nie tylko dla najwytrwalszych biegaczy, ale przede wszystkim dla tych, dla których każdy kilometr jest wyzwaniem.
Dla mnie to są mistrzowie. Oni pokonali sami siebie. I to jest chyba coś, czego nie da rady przecenić, ile byśmy tutaj nie powiedzieli. Oni nigdy się nie pojawią na Krośnieńskiej Dziesiątce, oni nie pojadą na zawody do innego miasta.
Tu na miejscu ktoś dla nich zorganizował prześwietną rzecz.
W głowach organizatorów już pojawiają się plany na tegoroczną edycję dwa tysiące dwudziestego drugiego, bo to, że ona się odbędzie, jest pewne.
Cztery trasy, cztery pory roku. Może trochę więcej czasu na pokonanie, tak? Bo są wnioski, żeby było trochę więcej niż tydzień. Może miesiąc to może nie, bo yy, zabraknie nam czasu. Ale takie dziesięć dni to myślę, że chyba będzie optymalne. Yy, co do dat, no to tak sobie wstępnie celuję, że pierwsza edycja może po majówce.
Formę na nową edycję Krośnieńskiej Zadychy można szykować już od dzisiaj.